Dobra. Czas zacząć wycieczkę. Tylko żeby nie padało. O nie! O nie! O nie! Wycieczka dzisiaj odbędzie się najprawdopodobniej na lotnisko. Dlaczego na lotnisko? Żeby sobie poglądać samoloty Ryanaira. Zobaczymy, mamy przed nami, oprócz dziur w drodze, jakieś 105 km, czyli około półtorej godzinki jazdy. Zobaczymy, paliwo jest, jest, motocykl też jest, kamera jest, mikrofon też powinien być, kałuża też jest i piach na asfalcie. Czyli wszystko jest w zasadzie. No ale pustki w tej mojej miejscowości. Niedziela. Wszyscy pochylali wczoraj. Dobra, puszczamy pana. Tak dla bezpieczeństwa. I jedziemy. O, i akurat pięknie zielone dla nas jest. Wszystko dzisiaj jest. Dzisiaj wszystko będzie piękne. Prócz pogody, bo będzie padało. Tfu, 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 wypluj to. W ogóle wam powiem, że coś, co musi być w motocyklu i coś, co muszę sam osobiście dokupić, to uchwyt z ładowarką do telefonu, bo już kilka razy mi się zdarzyło jechać na jakieś dłuższe wycieczki z postojem na stacji benzynowej i z ładowaniem telefonu, bo nawigacja się kończyła. Tu teoretycznie jest uchwyt z ładowarką, ale to jest pozostałość po poprzednim właścicielu i to podejrzewam, że na pewno kilkuletnia pozostałość i ta ładowarka po prostu nie działa.
Uchwyt sam w sobie jest spoko, mimo to, że jest najprostszym uchwytem, jaki tylko może być. Nigdy nie miałem takiej podbramkowej sytuacji, żeby telefon gdzieś tam, powiedzmy, był zbyt luźno i gdzieś tam, żeby było ryzyko, że ten telefon spadnie. Ale no minus jest taki, że ta ładowarka nie działa i trzeba coś pokombinować. No teraz mam tej baterii 92%, więc jest nadzieja, że wytrzyma. A jak nie, to będziemy po prostu jechać po znakach. To już kilka razy w mojej karierze posiadacza prawa jazdy, czy to kategorii A, czy kategorii B, nie kończyło się dobrze, a kończyło, znaczy dobrze. Kończyło się po prostu dodatkowymi kilometrami i miejscowościami, które niekoniecznie chciałem w tamtym czasie zwiedzać. Ale jeżeli chodzi o motovlogi, może coś ciekawszego się uda nagrać. Zobaczymy, co przyniesie dzisiejszy dzień. No to droga jest albo zaplamiona, albo tu padało. Ale z cukru nie jesteśmy. Damy radę. Pewnie to niektórzy w tej chwili zastanawiali się, czemu nie stoję przed nim. A może dlatego, że zaraz tu się zaczynają dwa pasy, więc będzie można go spokojnie wyprzedzić. No, dajesz, dajesz, nic się nie bój. Dobra, i widzę, że będzie chyba wyścig z Renówą. Albo i nie. A nie, może jednak. Nie ma wyścigu. Pan grzebał w telefonie. <laughs> Nagrywa się. Tak jest. Nagrywa się. Już na którymś vlogu to mówiłem, ale lusterka w motocyklu przydają się nie tylko po to, żeby zobaczyć, czy coś za nami jedzie, ale czy dioda w GoPro się mryga się. Jak się mryga się, to znaczy, że się nagrywa. Bo już mi się zdarzyło raz gadać sam do siebie i się okazywało, że rzeczywiście gadałem sam do siebie. Kurde, ale to pustki dzisiaj. Żywej duszy nie ma na ulicy. A przyznam szczerze, że pogoda wygląda, podejrzewam, jak wygląda na nagraniu, ale jest w miarę ciepło. Więc nie ukrywam, trochę mnie to zastanawia. Szczególnie, że to obok zaraz jest jezioro. I to takie nie za małe jezioro, tylko takie naprawdę już fajne. Że można i sobie motorówkę wziąć i popływać, nie?
Dobra, i mamy kawałek prostej i trzeba by było, no nie ma co ukrywać, kurde, wyprzedzać, nie? Wyprzedzimy. Ej, tu jest rzeźko, wam powiem. Ale w lesie jest zawsze chłodniej. Tylko że kurde, jest lipiec jeszcze, nie? Więc nie powinno być rzeźko, tylko powinno być gorąco. Szarpnąłem. A najgorsze jest to, że mam krople deszczu na szybce. Dobra tam. Najważniejsze, że jest fajnie, jest przyjemnie. Nikt nie mówi, że dzisiaj będzie sucho. Za wyjątkiem pana Kreta. Kuźwa. Niby to z jednej chmury. Ale już na początku podróży, żeby być mokrym, to tak średnio. Zaraz się trzeba będzie gdzieś zatrzymać chyba. Muszę sprawdzić. Kuźwa tam leje. O nie. O nie. O nie. Szlag by to trafił, kuźwa. Pierdziele. Przystanek autobusowy. Help me. Where are you? I am here. Kuźwa. No nie. Nie lubię tego. Dobra, przystanek jest jakiś? Nie ma przystanku. Kuźwa mać. Dobra, ale drzewo jest. Wbijamy pod drzewo. Dobra, damy radę pod drzewem się skitrać? Damy radę pod drzewem się skitrać. Szlag by to trafił, tu jest sucho. O. Dobra. Zobaczymy na prognozie pogody. Czy to jest z jednej chmury? Kuźwa, jeszcze górka jakaś. Jezu, leje. <laughs> Kuźwa. Dobra, chwilę poczekamy.
10 hours later.
Przestało padać. Tak wygląda ogólnie kanapa wytarta moim rękawem. Zresztą wytrzemy dalej. Wiedziałem, że akurat jedna chmura się znajdzie, w którą wjadę i będzie to na pewno chmura deszczowa. Ale życie. Damy radę.
No. I to by było na tyle. O kurde, chyba niewystarczająco wytarłem, ale teraz tyłkiem wytrę. Jeszcze wypadałoby się nie wyrypać z tej górki. Dobra, mamy to. I kontynuujemy podróż. Aha, jeszcze szybka. Dobra, wyschnie. Mogę wam w tej chwili dać takiego protipa z podróży motocyklowych. Bierzcie ze sobą nawet kawałek jakiejś szmatki czy czegokolwiek, żeby sobie wytrzeć szybkę czy siedzenie czymś innym niż rękawem. Kurde, teraz to już się w ogóle zrobiło rzeźko. Zapiąłem sobie kask, zapiąłem sobie kask. No i fajnie.
1 hour later.
Wyobraźcie sobie, że tą chmurę, którą przed chwilą przeczekałem, to wpierdzielam się z nią znowu, nie? Zarąbiście. Kuźwa, no ja mam pecha, nie? Dobra, trudno. Damy radę, trzeba po prostu ją przegonić chyba. Tam już się przejaśnia kawałek dalej, nie?
1 hour later.
Powiem wam, że co minę tą chmurę jedną, to mam wrażenie, że cały czas się w nią wpierdzielam znowu, nie? Jak tylko zrobię jakiś skręt na rondzie, chociaż tutaj już mi się wydaje, że powinno być ok, chociaż przyznam szczerze, że jestem cały mokry. Ale dam radę. Nie takie rzeczy byśmy z Andrzejem robiły w deszczu. Powiem wam, że najgorsze w takiej drodze, jak przez długi czas nie ma znaku, i tego tutaj nie było przed chwilą, jest to, że człowiek nie wie do końca, czy jedzie w zabudowanym, czy nie. I tak trochę schiza jechać 95 na godzinę czy 99, że będzie stał jakiś pan z suszarą i akurat nas zmierzy i powie: panie, coś pan zrobił, tutaj był teren zabudowany. Bo te tereny zabudowane w Polsce są na tyle z dupy, że nieraz w polu mamy zabudowany, a rzeczywiście tu, gdzie byłaby potrzeba, żeby ten zabudowany się znalazł, to go nie ma. Tak jak na przykład tutaj. Tutaj mamy domy po lewej, po prawej, mamy pobocza. I co? I zabudowanego nie ma. A dlaczego? Bo podejrzewam, że policja nie ma gdzie stanąć i nie ma gdzie wlepiać mandatów i zabierać prawa jazdy. No, jedzie lewa w górę. Pierwsza, nie, druga. Nawet trzecia, bo były dwie osoby.
Zyc Nowy. Bardzo fajna miejscowość. No i co, wypadałoby wyprzedzić, ale... Dobra, wypadałoby wyprzedzić. Bez ale. No i dobra, i mamy zabudowane. Także trzeba dać po heblach. W ogóle wam powiem, że fz1, jeżeli chodzi o ten model, można powiedzieć o nim wiele, dobrego i złego. Złego pewnie też. Ale jedna z wielu dobrych rzeczy to są hamulce w niej. Powiem szczerze, że nie jeździłem jeszcze nigdy takim motocyklem, nawet nowymi, które by miały tak zarąbiste heble. Nie wiem, czy dobrze powiem w tej chwili, ale wydaje mi się, że kiedyś czytałem, że fz1 ma te same hamulce co Yamaha R1.